Cześć, witam ponownie naszych obserwujących. Zgodnie z moją ostatnią informacją znajdujemy się dzisiaj w Smardzewie. Będę miał przyjemność zaprezentować dom jednorodzinny z użytkowym poddaszem. Dom ma powierzchnię około 140 m2, także zapraszam na krótką prezentację i do zobaczenia. Zgodnie z tradycją zapukamy do drzwi i zapraszam do środka. Znajdujemy się w holu wejściowym. Z holu wejściowego będziemy mieli bezpośrednie wejście do otwartego salonu. Duży, przestronny salon połączony razem z jadalnią. Na środku mamy klimatyczny kominek. Kominek, który dzięki fajnemu zastosowaniu, którym są kanały powietrzne, będzie ogrzewał nie tylko parter, ale również cały hol, który znajduje się na poddaszu. Po lewej stronie okna i jedno z wyjść na jeden z tarasów, który znajduje się od strony frontowej. Po drugiej stronie znajduje się wyjście na drugi, mniejszy taras. Po lewej stronie znajduje się małe pomieszczenie gospodarcze i schody, które prowadzą na podwórze, ogródek, który znajduje się za domem. Po prawej stronie znajduje się kuchnia. Kuchnia z meblami zabudowy kuchennej wraz ze sprzętem AGD, nowa kuchenka gazowa, nowy okap oraz nowa lodówka. Na parterze mamy również pierwszą łazienkę. Łazienka z nowym zlewozmywakiem, nową kabiną prysznicową oraz nową toaletą. Schody na poddasze prowadzą na główny, otwarty, duży hol. Po prawej stronie mamy widok na tylną część podwórza. Po prawej stronie znajduje się druga łazienka. Na górze znajdują się trzy pokoje, wszystkie z widokiem na frontową stronę podwórza. Tutaj mamy pierwszy pokój. Zapraszam do drugiego pokoju.
I zapraszam do trzeciego pokoju. Tutaj jeszcze przed wejściem chciałbym pokazać kanał powietrzny, o którym mówiłem na dole przy kominku. Kanał powietrzny, który będzie właśnie rozprowadzał ciepło, które będzie wykorzystywane znajdującym się na górze. I pokój trzeci, który prezentuje się następująco. Tak prezentuje się domek na sprzedaż w Smardzewie. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam oczywiście do komentowania, raz jeszcze do obserwowania naszych kanałów internetowych. Za niedługo pojawi się oferta sprzedaży tego domu, także obserwujcie, bądźcie na bieżąco, a jeżeli któryś z naszych obserwujących poszukuje właśnie dobrego pośrednika nieruchomości, który zawsze stawia satysfakcję naszych klientów na pierwszym miejscu, to zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia, cześć!